Cześć wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Panikorze.
Myśleli.
Kolejna próba przejścia mapki e, bazy wojskowej. Mam nadzieję, że tym razem nam się to uda. A w ogóle ja wam powiem ciekawostkę. Tu są bronie palne. Czemu my ich nie możemy wziąć? A właściwie chyba gadaliśmy nawet o tym. Ale czemu nie możemy ich wziąć i strzelać do tej kurty?
Można byłoby kupować, to by było śmieszne.
O, dobra. Trzy zombie zbite.
Było. Czekajcie, tutaj palety, o.
A e, sprzęcior bierzemy.
Jezu.
I odjeżdżamy. Do bazy wojskowej. Mam nadzieję przynajmniej, że się odpali, bo się okaże, że coś innego mi wybrało. Jest, dobra.
W ogóle to jest tip, że jak coś się usłyszy, to ukryj się w szafie, ale tu gdzie są szafy?
Werbowali nas. Werbowali nas do wojska.
Ale to jest tip prawdopodobnie dotyczący tego potwora z szpitala. O, apteczka. Jest. Masz karon.
Dobra.
Ciekawe, czy naprawili już jej włosy. Przy ten.
A, że nie jest łysa.
No.
Nic sobie.
Mrugnę. E, apteczkę tu mam.
Dobra. E, ja mam cegłówkę. Hmm. Chyba to nie jest dobre. To nie jest dobre się rozdzielać.
Ja jestem na razie tutaj. I mrugnąłem.
Już, że tak powiem, przetestowaliśmy to ostatnio, że ta taktyka na rozdzielanie się nie popłaca nam. O! Słyszę ją. Albo i nie.
E, o!
O! Gdzieś jest?
Tu.
Dają to.
Okej.
Znikaj.
Zgasiłem sobie światło w pokoju, żeby lepiej było widzieć.
O, mam łom!
Okej. Znajdźmy tą kombinację do tych kabli. Czemu się nie robi?
Nie jesteśmy w Hogwarcie.
Chcesz się kłócić o Hogwart? <laughs> Alohomora. <laughs>
Jesteśmy w Military Legacy. A nie w Hogwarts Legacy.
Military Legacy.
Jaki w ogóle poziom trudności wybrałeś?
Ten co był, chyba łatwy.
A, no okej.
Dziedzictwo wojskowych. O, notatki.
Dzieciństwo wojskowe.
Okay. Jest tu czerwona rurka.
O, kabel! Kabel, zbieraj kabel.
Raczej jego brak. Okej.
Dobra.
Jesteś dobry w kablowaniu, to idealne.
A ja kable...
No.
O! Gdzieś jest?
No ostatnio zginął.
Gdzie?
O, mam ją. O! Było blisko.
Prawie bym na nią wszedł.
<clears throat> Fajnie by było, gdyby ktoś, wiecie, faktycznie zginął, ale nie róbmy tego oczywiście. Ale jak już jedna osoba zginie, to będzie prościej nam grać, bo będziemy mieli niesynchroniczne mruganie.
A jest teraz synchroniczna?
O! Znowu.
A jest teraz synchroniczna?
U mnie.
Co mówisz?
Jest synchroniczne mruganie teraz?
Tak, wszyscy mrugamy w tym samym czasie.
Aha. Ja w ogóle mam e, tą koło zębate. Ej, e,
Weźcie drugi łom. Na wszelki wypadek.
mam.
Będzie łatwiej otwierać, bo będą, wiecie, tam dużo drzwi jest do otwierania. Jedna osoba będzie pilnować drzwi.
E, e, e!
Nie słyszałem nic.
To patrzcie na nią, patrzcie, patrzcie. Mm. A, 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 a. Tu już nic nie ma. Ale dobrze, że mamy łom już na starcie, to będzie łatwiej nam wejść do tych pozamykanych pomieszczeń. Przecież nie, chodźcie z tej strony, bo tu jeszcze były przejścia.
Właśnie. Ja tu byłem.
Tutaj?
Ale tak, ale nie zdążyłem wszystkiego.
A.
Mnie tu nawiedziło.
Nawiedzenia. Starej prókwy.
Już.
O.
Rzeczywiście tu mogło być.
O nie, zginąłem ostatnio tutaj pięć razy.
O, Triki. Rzeczywiście mogło być to z automatu, że nie, <clears throat> nie mrugamy synchronicznie.
Mam, yy, mam wytrych, ale nie mogę go podnieść. <clears throat> Tu jest wytrych. O, leci! Uwaga! Dobra. <clears throat> Won do piekła!
Piekła.
Wiedźmo!
Wiedźmo wściekła!
Jak?
Ja się tylko odwróciłem na sekundę! Czemu nikt nie patrzył na nią?
Dobra.
Ja patrzyłem cały czas.
Patrzy... Patrzyłem też.
Wybrała ciebie.
Masz.
Ale to jest dziwne, bo ona w sekundę dosłownie podeszła do mnie. Tylko na chwilkę spojrzałem w prawo.
Zauważyłem.
Ja patrzyłem cały czas na nią.
Ej, nie mam latarki. A ja mam, dobra, nieważne, <laughs> mam.
Gdzieś ona jest?
Jezu.
Gdzie ten?
Przodu.
A, bo przez łóżko nie można patrzeć. Prawdopodobnie. Łóżko jest stałym meblem, który nie prześwituje. W sensie, że gra nie uznaje jakby wzroku przez mebel.
W ogóle ona chyba czerwone oczy ma.
Teraz już mrugasz niesynchronicznie.
Tak. O!
O!
Znowu?
Gdzie? Tu. Dobra.
Idź ty kobieto stąd.
Ja mam młotek jeszcze jakby co.
Ja też mam. To wiesz co, to ja wyrzucę chyba młotek, bo młotek był chyba potrzebny do czego? Do tych, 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 to ja go wyrzucę.
Nie wiem.
Jak się wyrzucało? O, dobra. On był do tych, yy, no, płotków, co tam trzeba było zniszczyć.
Jak znajdziemy od razu tamtą yy,
Dwór.
Płotki to ty nie bij.
koło, koło zębate, to ja od razu jedno włożę.
A tam byliśmy ta...
O! Leci!
Tam chyba nie byliśmy jeszcze na końcu.
Tak?
Wiesz? Chyba tak.
Dobra.
Chodź do...
To wrócimy.
Jak mi się wydaje, że tam szafy jeszcze są. O, tutaj.
To chodźcie.
Gdzie?
Tutaj, o. Tak.
Ja...
Okej.
A.
To czekajcie, tylko zobaczę, rzucę okiem.
Idzie. Jest tutaj. To jest już w drzwiach.
Yy, w ogóle trzeba znaleźć, gdzie ten kabel się wsadza.
Ej, czy ty zamknąłeś te szafki?
Ej, patrzcie na nią!
Zamknąłeś te szafki tutaj?
Znaczy ja otwieram szafy gdzie indziej jestem.
Nie.
Mrugnę.
Ja patrzę na nią.
Ja chcę otworzyć te szafy tu. A apteczka? W razie czego.
O, spoko.
Tylko czekajcie, bo tu jeszcze jest z tej strony. Tutaj o.
Dobra, to czysto.
To tu jeszcze trzeba zrobić. Yy, idzie, idzie, idzie.
Ja mam, że...
Ty przeglądaj szafki, my patrzymy na nią.
Jeszcze nie wiem, czy tam wejście na schody nie prowadzi gdzie indziej. Więc jeszcze tam można zobaczyć, czy prowadzi.
O, mam zębatkę, ale nie mam... Mam, mam miejsce, dobra, mam.
A to misiek też ma chyba.
E, tak, czyli mamy dwie zębatki. E, apteczkę mam.
O!
Dobra, to trzymaj ją. Ja mam dwie.
Czyli mamy już jedną możliwą ucieczkę.
Jeszcze nie mamy.
E, tu nic nie wi... Nie, tutaj nie ma potworu.
Nadal potrzebujemy jeszcze jednego. Jednej zębatki w sensie.
A czy ja mam?
Ale dwie, znaczy trzy, trzy potrzebujemy.
Aha, trzy.
I tu nie ma kabli, więc kable gdzie indziej teraz się włącza.
Faktycznie.
Czekaj, chodź zobaczymy tutaj. Leci?
Nie wiem, czy nie od mojej strony? Nie.
Nie, on, tu jest wejście tylko od...
Tutaj, Jezu.
Od przodu jest tylko wejście.
Jezu, wystraszyłem się.
Mrugnę.
Tu jest. Mrugnę zaraz.
Dobra.
Dobra, poszła se.
Y A, hasło.
O, drzwi.
Hasło jest to samo chyba.
Zdrowie.
Czekajcie, <laughs> zrobię zdjęcie. Hasło to samo jest, z tego co widzę. Chyba.
Zrobiłem. Zrobiłem w razie czego te komputery.
Jezu, jakie tu echo jest.
Dobra, ja zdjęcie mam zrobione. Hasła. Dobra. Weźcie ją tam. Patrzcie, czy nie leci.
To jeszcze trzeba wejść tu. O Jezu, ile tu szaf.
Dobra, ja patrzę.
W razie jakbyś miał mrugać, to krzycz, to podejdę.
Akurat mrugnąłem.
E, kolejny wytrych, to już nie biorę kolejnego wytrycha. I tak nie mam miejsca. Młotek też nie. Kolejny młotek? Co, co jest? No i widzicie, to jest...
Idzie.
E, uwaga, e, chciała wejść.
Jak ty patrzysz, że ona tak weszła?
E,
A właśnie dziwne, ja patrzyłem w tą stronę, to ona sobie nagle mnie olała. Ja patrzyłem w tą stronę.
Ale jaki to jest w ogóle ten respawn itemów dziwny? Dwa, mo dwa młotki obok siebie. To młotków cztery są na mapie łącznie. Dobra, to idziemy tutaj.
O! Jak? Skąd?
Gdzie ona?
Skąd ona?
Od tyłu. To jest przejście.
Aha!
Już mnie ten...
Ja ją, ja ją słyszałem właśnie i nagle...
Asekurować. No bo tutaj z tyłu za nami jest przejście.
E, ale... Na miejscu tego, ale...
To czekaj, daj ja wezmę zębatkę.
Weź.
Dobra, będę miał dwie zębatki od razu dzięki temu.
Ja mam łom.
Yy, chodźcie tutaj, zobaczymy te kontenery.
Ale chyba nadal łysa jest. O, czerwony.
Czy mamy czerwony? A gdzie jest plak?
No chyba...
Jest to. Tu.
O, dobra.
No chyba nadal i tak łysa jest, więc... Ja jak się robi ten generator?
Klikasz na niego i musisz w odpowiednim momencie trafiać. W odpowiednim momencie, co ty robisz?
Jak to się trafia? E czy co?
Na czerwony musisz najechać. Jest pierwsze. Drugie. Daj, ja to zrobię.
E! E, bo...
Ty się obserwuj.
Bo mam kliknąć y, myszką, czy co?
Trzecie. E przytrzy... Klikasz E, włącza ci się kółeczko i musisz na czerwonym trafić drugi raz.
No to
Dosłownie musisz
Najpierw
no,
skill checka trafić.
przeszukam te budynki.
no to właśnie tak robiłem, nic coś mi nie trafiało.
Bo za wolno to robiłeś, albo nie wiem.
A czysto.
Czysto. To chodźmy w kierunku bramy. Jest brama. I coś zrobiliśmy już. Co my zrobiliśmy? A, komputery.
Tak.
To czekaj. E.
Jak się zgubił chyba.
Gdzie ty jesteś, misiek? O. Ej, to jest generator, chodźcie.
Super, bo, y,
Pilnujcie mnie.
Są kontenery też.
Dobra.
właśnie tam chciałem na przodzie zacząć się otwierać.
I tu jest budynek, to możemy od razu budynek sprawdzić ten.
Bo w ogóle są dwa budynki obok siebie, swoją drogą.
Ej, weszliście mi i zablokowaliście.
Sorry, bo...
Tylko tu najgorzej, bo będzie ten. Generator będzie przeszkadzał dźwiękiem.
Dobra, ale tylko jedno wejście.
No. Kto jeszcze ma łom?
Co to był za odgłos?
Ja mam. Właśnie też to miałem.
Ja nie słyszałem nic.
Słychać cię było, twój głos się powie, po, powtórzył z pięć razy.
Mam coś odnośnie Fortnite'a.
Może dodali jakiś efekt? Bo wcześniej chyba tego nie było. Może ona może papugować dźwięki. No przez chwilę zastanawiacie, o co chodzi z nią.
E, ej, zielony.
Na kontenerze była.
To weź go.
To, to weź.
Czemu nie mogę otworzyć drugiego? O, mogę.
Widzę ją.
Młotek.
O, niebieski.
Czyli mamy chyba wszystko, nie?
Żółtego nam brakuje.
Jest jakie to jest echo w tym.
Tu nic. Dobra.
Jest.
Ym, brakuje nam żółtego kabla. Będziemy mieli wszystkie kable. A teraz jeszcze znaleźć, gdzie to się...
Tam, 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 tam jest.
To też są kontenery.
No chyba ona... Gdzie ona polazła?
Nie wiem.
Kręci.
Za nami.
O, już, już patrzę od pięciu sekund.
Dobra. Został nam jeszcze chyba jeden generator do odpalenia.
I ten taki komputerek z kolorami.
Tak, i chyba te dane przesłać, czy to na samolot jest? A zresztą to, co nam się uda zrobić, po prostu zrobimy.
Nie było na samolot?
I później spróbujemy zrobić drugie następnym razem.
Tak.
Gdzieś tu idzie?
Tak, tam jest.
Nie, nic.
To tu chyba. Albo się mylę?
Ja właśnie nie widzę.
Ten jej cień.
Dobra.
Yy, cień z daleka i ciężko rozpoznać.
O.
Idzie.
No znikaj! No. W ogóle tu chyba na dole. Oj, tu są te nieszczęsne. O! Tu jest komputerek. I generator.
Ej, generator.
To najpierw komputerek zrobię, bo później nie będę mógł się skupić. Eee, pilnować mnie proszę, ba, pan, panowie i panie. O, gdzie ja mam
Słyszę ją.
Tu jest.
zdjęcia?
O.
L cztery dwa osiem.
Poszła już.
Gdzie to jest L? L cztery dwa osiem
E! Misiek.
J
Robię ten drugie.
F A sześć.
Ale nie będzie jej słychać, jak zrobisz.
No rób. Naprawdę?
Ale jak?
No, na czerwone musisz najechać tym.
To chyba na pierwszym musi... A. No.
Zrobić to?
Proszę robię.
Ja zrobiłem to kurwa na młotkiem, matko.
Dobra.
Ale może hitbox niekiedy nie trafił.
Nie wiem. O, jest! Za płotem.
Nie wiem gdzie.
Nie, ale ją, ją na szczęście słychać.
O kurczę.
A!
Jak ty, co zrobiłeś? Aha! Ej!
Uważaj, bo tu można się zablokować.
Aha, to można między namiotami przechodzić.
Faktycznie. A ciekawe, czy dałoby się ją z ten, prześcignąć. W sensie uciekając cały czas. Czy ona może nas dogonić?
Myślę, że ono w końcu dogoni. A, to... Weź ja otworzę tu.
W ogóle wam powiem. He?
Przepatrzyć dwie strony. Jakbym generator ogrzał.
Jeszcze raz. Dobra. Ogólnie tutaj nie da się chyba zepsuć tego, bo nie możesz kliknąć złego przycisku.
O.
Ja się tam pogubiłem w pewnym momencie.
Tu nic. O, mam ten, yy, jak się kable wciska.
Okej.
Niebieski, zielony, żółty, czerwony. Niebieski, zielony, żółty, czerwony. Niebieski, zielony, żółty, czerwony. Pamiętajcie, niebieski, zielony, żółty, czerwony. Nie mogę. To czekaj.
Właśnie,
Nie, nie świeć, nie świeć, bo kolory mi tylko zabierasz.
właśnie widzę.
Kolory mu zabiera.
Bo dosłownie, bo jak latarką świecisz, to nie widać niektórych kolorów. One się tak...
Kolory tęczy mu zabiera.
No tak, odbiera mi kolory.
Ale nie, tam, tam już sprawdzałem, nic nie ma.
<laughs>
To chyba wszystko tutaj sprawdziliśmy, tak? Tak.
Tak.
Możemy iść dalej.
Ale nie mamy chyba żółtego, nie?
Trzeba będzie poszukać. A jeszcze nie znaleźliśmy tego, gdzie się w ogóle e, ten... Y, tego wymienia. Akumulator. Za nami.
Się za nami. Bo było otwarte w ogóle było. Nie zategowane.
Aha.
To już otwieram.
Czemu nie mogę podnieść? Ej, chodźcie tu na chwilę do tego pomieszczenia jednego. W sensie jedna osoba oczywiście.
Tak, to się wkłada kable.
To jest jakiś błąd. Misiek? Gdzie jest Misiek?
To?
Coś ty zrobił?
A Jezu, to się chyba po kolei wkłada.
No tak!
Jezu. Ech, ja myślałem, że mogę zielony wcześniej, a dobra.
O, nie mogę. Nie.
Weź mnie.
Niebieski. Czekaj.
Weź od razu daj. Ja zapomniałem, że to...
Zielony.
Ja zapomniałem, że to trzeba wkładać odpowiednio. W kolei.
Żółty.
W ogóle...
Czerwony.
W ogóle mi rozwaliła ta animacja, jak ja zginąłem. Tak jakby mnie potwór dorwał.
Spróbuj to podnieść.
Jezu, to jest dokument.
No tak, ale nie można go podnieść, to jest pobugowany. Kto ma wytrych?
Ja?
To weź otwórz.
To musi, musi patrzeć.
Patrzę teraz ja.
Przejdę dookoła.
Słyszę ją.
Biorę generator.
Okej. Co, trzeba tu porozglądać się. Ej, to jest akumulator. Fu, akumulator, co ja gadam. To do generatora... A, dobra, to by o to chodziło, dobra, nieważne.
Tak.
To gdzie jest akumulator w takim razie?
Mam akumulator.
Ej, podłączyłeś go tam?
A gdzie jest?
No tutaj.
Aha.
Myślałem, że to widziałeś. What?
Bateria jest w pełni naładowana. Aha, bo ja ją naładowałem, do samolotu trzeba ją dać.
To dobra, to... No, ojej, jak ona creepy wygląda tak z daleka. No, tu nam brakuje jednej rzeczy i to jest ta zębatka. Nieszczęsna.
Ale jeszcze jeden budynek jest, był do przeszukania na pewno.
Jest? Wow! To pójdźmy do tego budynku i zobaczymy.
Bo... Nie wiem, nie, nie wiem, jak chcesz.
Znowu.
Jeżeli... Jeżeli...
No tak, możemy poszukać go, tak wiesz, chwilę przebiec się po całej tej. Jak nie znajdziemy, to lecimy do samolotu i odlatujemy. No co innego nam zostało.
Co to jest?
Odrzutowiec.
On startuje?
Co tak hałasuje? O, przez to.
Co jest?
<laughs>
Najgorzej jak się teraz wyłączył, bo akumulator mu siadł i trzeba na nowo załadować.
Idziemy tu do samolotu?
No.
Tak, on włączony jest. Dobra, to... O! Ona też chce z nami lecieć. Ej, woda!
<laughs> On nie wie.
A, bo wy już, już poleciliście. Ej!
Jej! Okej. Okay. A, wróciliśmy, dobra. Wow! <laughs>
To trudne to było.
No było trudne. Ale mi się...
A po co to jest?
Co?
Po co to jest?
Outbreak mode.
Outbreak mode.
E? Outbreak mode.
Aha, chyba...
Aha, bo nie nalicza, nie nalicza ci się ten... A.
Punktów chyba.
Jak? Nalicza.
A nie.
A kliknij coś.
Nie. A, mi nalicza.
A czekaj, ja teraz yy, klikaj.
O,
No.
A.
naliczę.
Już, e, już można z powrotem pociągnąć.
A, bo to jest chyba, ja mogę wam zablokować po prostu, no, zombiaki, że nie możecie ich sobie ten, zbierać. Nie wiem po co to właściwie, ale pewnie komuś to było potrzebne. A też jest coś, patrz. Low oxygen mode.
Ty nam chcesz tlen zabrać?
Co zrobiłeś?
Co to robi? Co to robi właściwie? Low oxygen. A, ja chyba wiem, co to może być, że wiecie, że zabieram tlen, że nie możecie gadać. Pewnie.
Już gadam.
Nie wiem, wątpię.
No też szczerze nie wiem, co to jest. Ale dobra.
Ale tego nie było. Tego nie było na pewno.
No nie, to dodał chyba w tym patchu. W sensie w tym z y, wojskiem. Ale dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Tym razem nam się udało. Liczę, że kiedyś uda nam się też zrobić, e, bo na razie wydaje mi się, że coś jest popsute i po prostu zrobimy sobie inną mapkę. Wcześniejsze mapki. Um, a to było tyle. Uciekliśmy sobie samolotem. Kiedyś właśnie, tak jak już mówiłem, spróbujemy zrobić też wersję... Co to za muzyka?
Koniec Paweł Jatowski.
Spróbujemy zrobić też wersję ucieczki z bramą. I no. To tyle. Dzięki wam za oglądanie. Byliście ze mną oczywiście Anulay i Plag.
Dzień dobry, do widzenia, miłego
Byliśmy.
Ja was w ogóle przywitałem na początku odcinka?
śledzenia. Nie, nie.
Faktycznie.
Masz w tyłku.
Nie mogę. Czemu na jest
Bar- bardziej z szacunkiem obchodziła się pani Wiedźma, bo ona nas witała od samego początku na
E tam.
z otwartymi ramionami?
mapie. Tak.
Ej, e,
I bez włosów.
No.
ej, zwróćcie uwagę, że tłumaczenie jest tutaj e, na beta zrobione.
No jest, bo to jest panel, który był tłumaczony. No.
Ale tego nie, nie ma e, nie, w normalnej wersji.
Dobra, to papa! Pa.
Pa, pa.